Audi A6 C5. Paweł, kolejna rzecz. Zdemontowaliśmy podstawę filtra oleju i jest jedna rzecz dziwna. Tak wygląda od wewnątrz i tutaj jest taki zaworek. Jak odkręciliśmy całą tą podstawę, to wypadło takie coś. To jest z gwintem, w środku też jest gwint, ale to nie było tam w środku wkręcone, tylko po prostu tak było włożone. I tam jakby brakowało kulki. I teraz nie wiemy, czy kiedyś ktoś to demontował, rozbierał i nie wkręcił kulki, bo coś tam blokowała. Nie mam pojęcia. I teraz pytanie do ciebie, bo my to możemy wkręcić w środek, ale ja nie wiem, czy czegoś tam nie brakuje. Nie mogę znaleźć nowych takich, nie mogę znaleźć nowej takiej podstawy. Jak masz czas, to skocz na szrot. Tu jest numer tego elementu 050 115 417 i spróbuj takie coś załatwić. To pewnie będzie kosztować około 50 zł, ale fajnie by było coś takiego mieć, no bo ja nie jestem pewny, czy tam w środku pod tą śrubką z gwintem, czy tam nie powinno być jakiejś kulki. I nie wiem, czy możemy to wkręcić, czy się nic nie stanie, bo możemy złożyć to tak, jak wyjęliśmy, nie? Czyli włożymy tak i tyle. Ale to nie o to chodzi. Także fajnie by było, gdybyś pojechał na szrot i to znalazł. Dobra, to daj znać, czy będziesz tego szukał, dobra? To na razie, hej.